Również jak większość kolegów większego doświadczenia trenerskiego nie posiadam. Jestem na, na czwartym roku obecnie A W F w Wszechnicy Świętokrzyskiej.
Jeżeli chodzi o jakieś szkolenie trenerskie, miałem w przeszłości, będąc jeszcze czynnym zawodnikiem, okazję współpracować, pomagać w szkoleniu w grupach młodzieżowych Legii Warszawa.
Jakubowski Ariel, jeszcze jak grałem w piłkę, to y, pomagałem prowadzić zajęcia w grupach młodzieżowych Ruch Chorzów.
Tak każdy się przedstawia z jakimś strachem, niepewnością. Za chwilę wyjdziecie przez wśród zawodników, wszystko. Musi być swoją osobowością, normalnie mówić. No każdy teraz spróbował, no czego się wstydzicie, że dobrze graliście w piłkę? No jak tak może być, no? Stajesz, mówisz, a...
Dyrektor sportowy Polskiego Związku Piłki Nożnej Stefan Majewski zwrócił uwagę na fakt, że nie wszyscy adepci trenerskiej sztuki są pewni siebie. Tę pewność siebie można nabyć, czy gdzieś można nad tym pracować? Jak to z pana doświadczenia wynika?
Na pewno można to zrobić, ale widzimy, to są e, zawodnicy, którzy doskonale gra, grali na boisku, grali przy pełnych stadionach. Teraz znaleźli się wśród kolegów, wśród, y, inna sytuacja i zauważyliśmy taką niepewność. Y, trener musi wykazywać y, zawsze y, y, swoją osobowość, pewność swojego wyboru, wszystko. Im będzie to y, bardziej przekonująco mówił, tym powiedzmy ta wiedza będzie docierała do tych, którym chce ją przekazać. To już jakąś wiedzę macie. To nie są zawodnicy, przepraszam, ktoś, kogo się bierze pierwszy raz do szkolenia, to pokazać, pokazać tą pewność, bo od was będzie zależało, jak będziesz wiedzę przekazywał, czy to małym dzieciom, czy dalej, to oczywiście, że tak, śmiało.
Musimy ten potencjał uwolnić po prostu. Uwolnić.
Życzę wam tego, że na drugi raz jak ktoś przyjdzie nawet do mnie w jakiejś sprawie, to klata do przodu i musi być mocny. Tego wam życzę i dziękuję bardzo i do miłego zobaczenia.
Również bardzo dziękuję. Więc żegnamy naszych szefów.